Siemaneczko, jestem Spajki i witam was bardzo serdecznie w grze chyba, którą już każdy zna obecnie w internecie, czyli Slither kropka io, czyli z tego co wiem to to gierka twórców Agario, które też było swego czasu popularne, tylko że to, to, się, to teraz jest lepsze moim zdaniem, bo Agario mi się znudziło raz dwa i chyba nawet tego odcinka nie dograłem, a tu stwierdziłem, że ło, ale fajna gierka, zagram sobie i widzowie będą się cieszyć i w sumie sobie trochę tak ostatnio w nią gram. Ona jest dosyć ciekawa, bo mm, jest prosta, a fajna, tak? I y, mimo wszystko można się denerwować na tym ostro, bo już parę razy byłem na niezłych y, tych pozycjach w rankingu, że tak powiem. Na przykład jak tam widzicie obok tabelka jest, to byłem y, czwarty jakieś paręnaście minut przed nagraniem i gościu mnie tak zapętlił, że byłem w środku i to było dosyć cwane. Mm, No więc dobra, macie tutaj sobie taki właśnie odcineczek i właśnie załatwiliśmy sobie tutaj gościa i mam nadzieję, że wam się Slither kropka io podoba. Jeśli tak, to możecie stawić łapkę w górę i, i napisać, że na przykład chcecie więcej, jeśli chcecie więcej. Bo może wtedy nagram jakiś... Znaczy raczej, jak będzie duży odzew, tak, to raczej nagram yy, kolejny odcinek z tego, czy coś takiego. Mm, i jeszcze tak na początku tak powiem w sumie, bo jako żeby coś było do gadania, a nie była cisza, to yy, założyłem Snapchata. O czym wiecie już chyba w, po jednym filmiku, ale jeśli yy, nie słyszeliście, nie widzieliście tego filmu, to zapraszam yy, na mojego Snapchata właśnie, na którym jestem dosyć aktywny, tak samo na Instagramie, na Instagramie też jestem dużo aktywny. I na obu mam taki sam nick do wyszukania, czyli SpajkiRq. Jak coś to macie wszystko tam podane w opisie, więc zachęcam do zerknięcia i możecie mnie dodawać na Snapie, bo mam zamiar tak zrobić jakieś takie otwieranie tych snapów, bo jestem oryginalnym youtuberem i w ogóle. Mm, tylko trochę ich muszę mieć, prawda? Ale go zrobiłem! Ale go zrobiłem! Już myślałem, że tamtego jeszcze zrobię, no ale dobra. Yy, cel na odcinek, mm, dziesiąte miejsce, no chyba że czasu nie starczy, tak? Bo jednak mimo wszystko wolę, yy, żeby odcinek nie był za długi, mm, a żeby był po prostu fajny. Dobra, tutaj widzę, że tu jakiś typek się rozbił, ale tam już nie będziemy latać, bo tu są te... Wow, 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 wow. <gasps> Dobra, ale to zrobiłem. Kurczę, dobry jestem w tą grę normalnie. Brawo ja. Yy, za to się należy po prostu łapka w górę, bo jestem fenomenalnym <gasps> graczem. Oj, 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 to było, to było bliskie. Jest jaka rzeźnia tu się dzieje nagle. Który jesteśmy? pięćdziesiąte, pięćdziesiąte czwarte miejsce. Tam na dole ekranu, w lewym dolnym rogu, czyli tam pod kamerką samą, mm, jest napisane, y, ile jest, mm, ile ma się tych punktów i które ma się miejsce. I obecnie jestem pięćdziesiąty drugi z ponad pięciuset, więc nieźle, tak? Bo a na dziesiąte miejsce, które jest tabelka tam gdzieś obok, mm, potrzebne jest czternaście tysięcy. No to jak się postaramy, to, to bez większego problemu. Po prostu trzeba paru większych tych rozwalić i ich zjeść. No to robi tego ślimaczka takiego sprytnego.
Ja nigdy tego nie umiem, bo zawsze mi to tak koślawo wychodzi, że tak się kręcę, kręcę, kręcę i nie, nie wychodzi, więc no. Dziwnie to... Jezu, ten jakoś tak dziwnie wolno. Okej. <clears throat> Okay. Wow, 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 dobra. To było już niezbyt bezpieczne, bo tam trochę ich było. Ale się wybrodziłem. Kurczę, myślałem, że ten fioletowy tu przywali we mnie. Gdyby tak było, to bym skoczył pewnie gdzieś na trzydzieste miejsce, czy coś takiego. O, ten już zawrócił. Ten, ten widział, że się coś y, tu szy, y, szykuje i nie, wy, nie, nie wyjdzie. Dobra, ten typek tutaj to tak niezbyt. Mm. A i ogólnie rzecz biorąc, kamerka oczywiście gorszej jakości, bo jestem zbyt leniwy, żeby ogarnąć sobie tamtą drugą kamerę, tą lepszą, wiecie. Yy, no i mimo wszystko tak będzie lepiej, a chyba na, nie będzie najgorszej jakości. Tak mi się wydaje. No ale nie wiem, no mam nadzieję, że prze, przeżyjecie. Bo jednak mimo wszystko... Jezu, ale tu się działo. Bo mimo wszystko y, odcinek tak to pojawi się szybciej, bo jest przed czternastą jakaś godzina, tam trzynasta coś. I mogłoby być y, kiepsko, jakby musiał renderować kilkanaście giga, bo sprzęt nie jest najlepszy, wiadomo. No, ale tak to sobie jakoś damy radę. No. Okej, dobra, tutaj widzę... Jezu, jak ja nie lubię takich akcji. Ale z tego co wiem, jak na czołówkę się uderzy, to się wygrywa, ale... O matko, ale to gościu zrobił. Było niezbyt bezpiecznie, no ale na szczęście... To jest właśnie dobre to, że można na siebie nachodzić, że tak powiem właśnie. Yy... Okej, a jakbym tego jakoś... Nie, dobra, nie będę kombinować. Yy, przyspiesza się ogólnie tam lewym bądź prawym przyciskiem myszy, to wszystko jedno jest, tylko że traci się punkty przy tym. Yy, coś kosztem czegoś, no ale jeśli się uda, tak, przyspieszyć odpowiednio, to wtedy możemy załatwić jakiegoś typa, na przykład takiego tutaj jak mamy, i zdobyć wszystkie jego punkty. No chyba że ktoś tam zje te punkty jeszcze, no to wtedy gorzej. No i oczywiście punkty randomowe są. A, jest to jeszcze chyba jak, jak się przyspiesza, to chyba się zostawia za sobą szlaczek taki. No właśnie tutaj. Zostawił szlaczek z jakichś punkcików. No więc właśnie, ten zielony chyba się na mnie tutaj yy, kampi, tak powiem, coś kombinuje, no ale rozbił się o mnie chyba tamten yy, tęczowy, więc no tak, no nie pykło mu trochę, no tak nie pykło. No ale mm, ciśniemy dalej do przodu, mamy trzydzieste szóste miejsce, jak patrzę, więc nie jest tak źle. I sobie teraz patrzymy yy, dalej, gdzie tutaj mamy kogoś. czternaście tysięcy punktów na dziesiąte miejsce póki co. Mm, tak przynajmniej się wydaje, bo mm, jak nagrywam actionem, w ogóle nie wiem dlaczego youtuberzy nie, nie mówią jakim programem, tylko mówią mój program do nagrywania. Ja mówię action, bo mi najłatwiej się z tego korzysta. Yy, no bo musiałem zaznaczyć odpowiednio ekran. No i chyba, chyba tam kawałek ucina, ale nie jestem pewien po prostu. A nie, dobra, bo to jest jedna, jedna kropka po... Znaczy jedna cyfra po kropce, więc nie, więc nic nie ucina. O, a tu już jest bariera. Zastanawiam się, coś stanie, jak się w to się uderzy, bo nigdy w to nie uderzyłem i, i wolę jednak nie ryzykować. Ale to znaczy, że strasznie wysoko poleciałem. Halo, to się cofnę trochę.
Bo jednak tutaj nikogo raczej nie będzie i to niezbyt będzie dobre. A potrzebujemy trochę akcji, co? Przydałoby się. No bo moja fryzura chyba nie jest taka tragiczna, bo jak wiecie, u mnie często fryzura jest nie taka jak trzeba, ale no, trudno. Nie jestem jeszcze sławnym youtuberem, żeby mieć pędzel na głowie. <laughs> Bardzo zabawny jestem, wiem. Aż mi się przypomniał mój filmik taki był kiedyś, że tam cztery wyznaczniki fejmu. Jak chcecie, to możecie sobie tam wyszukać na, na moim kanale, bo mi się wydaje, że nawet ciekawie i prawdziwe powiedziałem, tak? Ale... O, tutaj coś jest. Dobra, i to trochę punktów ile? No, tak trzydzieste drugie miejsce, no to trochę się wskoczyło. Oho. Dziękuję. Teraz sobie wskoczymy właśnie. Oj, to nie było zbyt bezpieczne. Dobra, cofnę się, bo tam jeszcze punkty zostały. Mm, więc sobie wskoczymy do pierwszej dwudziestki już. No elegancko, no widzicie, to ta ekran nie jest ciężka, tak jak się wydaje. A ja myślałem, że będę dubić zawsze i w ogóle. Ale jak wychodzi na to, to radzę sobie chyba całkiem nieźle. Yy, jak na kogoś, kto zaczyna przygodę z tą grą. W ogóle tam patrzę, to ile teraz? trzynaście tysięcy chyba na drugie miejsce? Znaczy na dziesiąte. Bo tam co chwilę ktoś się rozbija w ogóle, ale zastanawiam się, gdzie jest ten czerwony, co ma te dwa, prawie trzydzieści tysięcy punktów, bo jednak dla mnie to jest szok, że jest tyle osób z tyloma punktami, a ich nie widzę. Bo oni są ogromni po prostu. Ten się na mnie czai, coś tak czuję, bo... No właśnie. Ale coś mu nie pykło chyba. No czai się nadal, no to widać. Nie, dobra, na tego nie będę się czaić, bo on i tak zawrócił. Jezu, wkurzasz mnie, ziom. O nie! A, jakie to było złe. Kurczę, zastanawiam się, czy... Dobra, zagrajmy sobie jeszcze raz, ale Jezu, jakie to było złe. Tyle przegrać. Moje dwudzieste miejsce poszło się chrzanić. A, jaka żenada po prostu. No dobra, no próbujemy jeszcze raz. Yy... Chciałem powiedzieć, że do śmierci. Nie no, nie będę się tak dawać, no halo. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeśli teraz umrę jakkolwiek, to koniec odcinka, bo naprawdę. Yy, mnie zaraz szlak trafi. Jeszcze muszę wrenderować odcinek, wiadomo, i go wrzucić, bo jestem profesjonalnym youtuberem i chcę go wrzucić na piętnastą, bo chyba piętnastej powinniście to widzieć, ale nie jestem pewien, o której to zobaczycie. Dobra. Jest jakbym tego zabił, jak jestem taki malutki, to byłoby zabawne. O! O! Jaki ja jestem dobry w tą grę! Jo! Taki mały kurde... A, jeszcze tego zabiłem! Dobry jestem, nie, za to się należy, po prostu łapka w górę. Po prostu to jest i udostępnienie na Facebooku. Po prostu to było fenomenalne, co ja zrobiłem. No nie, no, punktów nie ma z tego aż tak dużo, ale... O, oh, goddammit, chyba że tutaj jeszcze będzie punktów. Ile tu punktów jest?
Mm. I schrzaniłem sprawę. Yy, dobra, to chyba byłoby na tyle. Bo już yy, mi wystarczy, tak? Mm, ale widzicie, to nawet yy, dopiero co zaczynam niby przygoda z tą grą, a poszło mi nawet całkiem nie najgorzej, więc jeśli chcecie, to możecie sami spróbować slither kropka i o yy, i zobaczcie, i możecie pochwalić się jakimś wynikiem w komentarzu, jeśli już graliście, albo jak będziecie grać dopiero po tym odcinku. Jeśli podobało to się łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Jeśli chcecie więcej, to napiszcie, bo gierka jest prosta i nie nagrywa się jej ciężko w jakikolwiek sposób, więc no, więc to tyle by było. Więc do zobaczenia w następnym materiale i zapraszam też do poprzednich, jeśli nie oglądaliście. I zapraszam na mojego Snapchata, Instagrama i na grupę, bo na grupie też i na fanpage'u próbuję być aktywny, wrzucając te zdjęcia ze snapów czy z Instagramów i tak dalej, więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się, no i pa pa!